Chwała Jezusowi Chrystusowi. Kochani, Jezus jest Królem Królów i Panem Panów. On ma wszelką władzę w niebie i na ziemi. Na tutaj, na tej ziemi w Łodzi pragniemy deklarować zwycięstwo Chrystusa nad śmiercią i inspirować ludzi do wiary biblijnej, do czytania Pisma Świętego i do doświadczania potężnej mocy, która wskrzesiła Chrystusa z martwych. Najdrożsi, Jezus jest światłością świata. On jest tym, który żył, umarł i zmartwychwstał. Jezus ma wszelką władzę w niebie i na ziemi. Najdrożsi, Jezus przyszedł z nieba na ziemię, przelał świętą krew na krzyżu Golgoty i krew Jezusa jest pełną zapłatą za nasze grzechy. Chrystus na krzyżu pokonał śmierć. Gdy go zabito, po trzech dniach zmartwychwstał i zaczął ukazywać się ludziom. Ludzie go widzieli, mogli z nim rozmawiać. On pokazał, że śmierć jest pokonana. I Jezus w Piśmie Świętym przekazuje nam niebiańską dobrą nowinę, że każdy, kto uwierzy, że Jezus jest Panem, zbawiony będzie. Kochani, każdy grzesznik, mordercy, nieważne jakie grzechy popełniłeś, gdy przyjdziesz do Chrystusa, to On da ci w darze łaski zbawienie. I to jest dobra nowina. Śmierć nie ma żadnej władzy. Kochani, każdy z nas pewnego dnia musi odejść z tej ziemi. Każdy. Ale Biblia naucza, że ludzie, którzy zaufali Jezusowi, mają absolutną gwarancję zmartwychwstania, otrzymania nowego ciała i życia wiecznego w Królestwie Bożym. Więc kochani, On jest tym, który ma władzę. On jest prawdziwym królem, królem królów i Panem panów. Jezus jest drogą, prawdą i życiem. On jest tym, który pokonał szatana, zmiażdżył głowę węża na krzyżu Golgoty. Kochani, szatan jest pokonany. On istnieje. Biblia mówi, że diabeł przychodzi po to, aby kraść, zarzynać i wytracać. Ale Jezus objawił się po to, aby zniweczyć dzieła diabelskie. Więc najdrożsi, Jezus żyje, On jest teraz z nami. Nie widzimy Go oczami fizycznymi, bo On jest w osobie Ducha Świętego. Ale On jest bardziej realny niż wszystko, co widzą oczy fizyczne.
Więc jeżeli pragniesz zaczerpnąć ze zdrojów zbawienia, to możesz to zrobić teraz. Możesz powiedzieć do Jezusa: Panie, daj mi Ducha Świętego, wyznaję Cię Panem i Zbawicielem, daj mi siłę z nieba. Panie Boże, zapraszam Cię do mojego serca. I kochani, co się stanie, gdy zrobisz to przez wiarę? Będziesz miał niebiańskie spotkanie z Chrystusem. Narodzisz się z Ducha Bożego. Jezus powiedział, nikt nie ujrzy Królestwa Bożego, jeśli nie narodzi się na nowo. Więc jeśli powiesz z głębi serca, przez wiarę do Jezusa, aby był Twoim Panem, Duch Święty na Ciebie zstąpi. Alleluja!